Szukając niedawno informacji na temat konfliktu pomiędzy Koreą Północną a Koreą Południową, natknąłem się na ciekawą informację, która mnie bardzo zaskoczyła. Otóż prezydent Reagan, którego wielu słusznie uważa za architekta tego zespołu działań, który doprowadził do upadku Sowietów, które nie wytrzymały wyścigu zbrojeń, które on rozpoczął, tak zwanych wojen gwiezdnych, tego programu obrony przed rakietami balistycznymi, bo trzeba sobie zdać sprawę z tego, że kiedy by Stany Zjednoczone wypracowały system obrony przed rosyjskimi rakietami balistycznymi, czyli tymi, które praktycznie poza sferą latania samolotów bardzo wysoko mogłyby docierać nad cel przeciwnika, Stany Zjednoczone, mając taką obronę, stawałyby się panem sytuacji. Mogłyby wystrzelić swoje rakiety, zniszczyć dowolny cel w Rosji, a Rosja nie mogłaby odpowiedzieć. Oczywiście taki system jest dużo bardziej kosztowny niż system niszczenia, niż system wysyłania rakiet, dlatego Rosja po krótkiej jakiejś takiej próbie poddała się i okazało się, że nie jest w stanie tego wyścigu zbrojeń w tych najnowszych, najnowocześniejszych technologiach sprostać temu wyścigowi. Tę historię oczywiście wszyscy znamy, słyszeliśmy też o jej początku, kiedy prezydent Reagan nazwał Imperium Sowieckie Imperium Zła, co było taką, można powiedzieć, ideową zapowiedzią do tej wojny już na poziomie politycznym i militarnym. Militarnym rozumianym jako wyścig zbrojeń, a nie bezpośredni konflikt. Niewielu z nas jednak wie, gdzie Ronald Reagan wypowiedział te słowa o imperium zła, do jakiego audytorium je skierował. I okazało się, że powiedział te słowa na takim dorocznym spotkaniu chrześcijan ewangelicznych, czyli takich kościołów, które wierzą, że Jezus daje zbawienie każdemu osobiście i trzeba go przyjąć od Niego jako prezent, jako dar. Ja stosuję tu nazwę chrześcijanie biblijni, chociaż to może być troszeczkę węższa terminologia niż to, co obejmuje to Narodowe Stowarzyszenie Chrześcijan Ewangelicznych. Dla polskiego odbiorcy jest to może różnica mało czytelna czy niewielka, ale dla chrześcijan, dla protestantów jest w tym duża różnica pomiędzy ewangelikami a chrześcijanami ewangelicznymi. Ewangelicy To mówi się w uproszczeniu, że są to przedstawiciele tych kościołów poreformacyjnych, czyli głównie kościoła luterańskiego, niekiedy też obejmuje się przedstawicieli kościoła reformowanego, czyli kalwinów, tym określeniem ewangelik, a chrześcijanie ewangeliczni to są członkowie, można powiedzieć, tak zwanych wolnych kościołów, tych, które powstały głównie w dziewiętnastym i dwudziestym wieku, bazując na zdobyczach reformacji, ale nie mając związku organizacyjnego z tymi kościołami. Kościoły te chrześcijan ewangelicznych poszły też daleko dalej, jeśli chodzi o wprowadzenie w praktykę zasad biblijnych. Kościoły luterańskie, one zmieniły bardzo tą fundamentalną naukę o zbawieniu, naukę o miejscu Pisma Świętego, naukę o miejscu Chrystusa w wierze człowieka i w odczytywaniu Pisma Świętego, ale niewiele zmieniły, jeśli chodzi o organizację kościołów. Kościoły luterańskie i inne z tamtych okresów zachowały model kościoła jako takiego wyznania państwowego. Tylko w katolicyzmie ten związek wyznaniowy obejmuje, powiedzmy, cały świat, a w, w kościołach luterańskich są te kościoły państwowe, czyli Kościół Szwecji, Kościół Niemiec, Kościół, powiedzmy, Finlandii. Troszeczkę podobnie jak w prawosławiu, tam też są te patriarchaty związane z jakimś tam terytorium. A chrześcijanie ewangeliczni, można powiedzieć, że ich taki historycznie rozwój, no to to jest związany z powstaniem Nowego Świata, czyli z powstaniem Stanów Zjednoczonych Ameryki. To są kościoły już całkowicie oderwane od instytucji państwa i też wolne w tym sensie, że odpowiedzialne tylko przed Bogiem, a nie przed jakąś tam hierarchiczną władzą ludzką związaną na przykład ze, z władzą państwową czy z jakimś szczeblem centralnym. Oczywiście jest to też pewne uproszczenie, bo w tych kościołach też są jakieś struktury takie, powiedzmy, niekiedy ogólnonarodowe, tak jak w Polsce na przykład Kościół Chrześcijan Baptystów, Kościół Wolnych Chrześcijan, on też ma jakieś tam centralne struktury, ale nie ma tu takiej podległości władzy, że jakaś osoba piastująca przewodnictwo na poziomie danego kraju, że ona jest jak gdyby głową czy, czy takim zwierzchnikiem wszystkich kościołów tych lokalnych. Baptyści no, mają tą swoją jakąś tam centralę, jakąś radę, ale większość tych kościołów ma dużą samodzielność. Zatrzymałem się chwilę, by wyjaśnić tę różnicę pomiędzy ewangelikami a chrześcijanami ewangelicznymi, ponieważ ona w naszej kulturze jest bardzo niejasna, ale wróćmy do tego, od czego zacząłem, czyli gdzie prezydent Reagan powiedział te słowa o imperium zła. Powiedział właśnie na tym dorocznym zjeździe tych wolnych kościołów, czy kościołów właśnie chrześcijan ewangelicznych w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Zobaczmy dwie takie obserwacje. Po pierwsze, Prezydent Stanów Zjednoczonych, który oczywiście też się deklaruje jako członek jednego z tych kościołów, odwiedza doroczne zgromadzenie przedstawicieli tych kościołów ewangelicznych i, druga obserwacja, rozmawia z nimi na tematy ściśle polityczne. Oczywiście, jak widać, te tematy miały bardzo taki poważny związek ze sprawami duchowymi, szczególnie, że podkreślił tutaj pewną wojnę ideologiczną, że to jest imperium zła, że nie jest to tylko nam wrogie imperium, które zagraża naszym jakimś tam celom politycznym czy strategicznym, ale jest to imperium zła, jakiejś złej ideologii, w domyśle wrogiej chrześcijaństwu, bo właśnie przemawia do amerykańskich chrześcijan. Inaczej mówiąc, swoją ideologiczną, polityczną i militarną ofensywę prezydent Reagan rozpoczyna na spotkaniu z przedstawicielami kościołów chrześcijańskich. Uderzyło mnie to szczególnie, ponieważ dość mocno leży mi na sercu ta sprawa politycznego, obywatelskiego zaangażowania chrześcijan, no protestantów głównie. W naszej kulturze udało się, tu głównie agenturze esbeckiej, wmówić chrześcijanom, że mają się zamknąć tylko do swoich takich religijnych get, zajmować się tylko sprawami czysto religijnymi, powiedzmy liturgią jakąś, ewentualnie działalnością charytatywną, a absolutnie mają się nie mieszać jak gdyby w tę sferę walki ideologicznej, w którą zaangażowana jest partia, wtedy jedna, dzisiaj już też zbliżamy się do tego modelu jakiegoś takiego jedynowładztwa, przynajmniej jeśli chodzi o media, to tutaj ideologia jest naprawdę taka, że tak powiem, ujednolicona i przekaz ideologiczny lansuje tylko jedną wizję polityczną, także w tym sensie wróciliśmy do P R L u. I kościoły protestanckie w swej masie w Polsce trzymają się z daleka od zabierania głosu w takich sprawach istotnych ideologicznie w przestrzeni publicznej i raczej starają się mieć takie dobre, poprawne relacje z władzą. No, nie ukrywam, że prawdopodobnie dla części z nich korzyści materialne są tutaj nie bez znaczenia. W Stanach Zjednoczonych jest całkowicie inaczej. Tam każdy porządny protestant, może każdy to może jakieś jest zbytnie uogólnienie, ale prawie każdy protestant z tych kościołów, o których mówimy, z tych wolnych kościołów chrześcijan ewangelicznych, uważa za punkt honoru angażowanie się w sprawy obywatelskie na każdym poziomie, na poziomie lokalnym, ale też i na poziomie całego kraju. Stąd prezydent Reagan, wychodząc ze swoim przesłaniem, z tym początkiem wojny ideologicznej i politycznej z imperium zła, z komunizmem, zaczyna właśnie od soli amerykańskiej ziemi, od chrześcijan ewangelicznych, nowonarodzonych, wierzących w Chrystusa.
To pokazuje, jak daleko jesteśmy w tym zrozumieniu misji chrześcijan we współczesnym świecie od naszych braci w wierze ze Stanów Zjednoczonych. Coś dzieje się dobrego, ale pracy przed nami w przeoraniu tej pozostałości komunizmu w umysłach szczególnie starszych wierzących w kościołach protestanckich jest jeszcze przed nami dużo. Niech ten przykład z osiemdziesiątego trzeciego roku, kiedy upadek komunizmu, hasło do walki o upadek komunizmu właśnie rozbrzmiało po raz pierwszy na spotkaniu z chrześcijanami ewangelicznymi ze Stanów Zjednoczonych i ta walka rzeczywiście przyniosła sukces. Niech to i dla nas będzie inspiracją do przemieniania tego złego postkomunistycznego myślenia o roli chrześcijan we współczesnym świecie.